Serio? Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Niektórzy z Was mogą się zastanawiać, czemu mam jedno oko inne, a drugie inne i w zasadzie jak się dokładnie dopatrzycie, to cała twarz wygląda trochę różnie. A więc właśnie skończyłam nagrywać film na kanał Beauty, gdzie wykonywałam jedną połowę twarzy innymi rzeczami i drugą połowę twarzy innymi rzeczami. I jak chcecie zobaczyć ten film, to kliknijcie tutaj w prawym górnym rogu. Ale przechodzę do dzisiejszego zestawu, który nie jest zestawem JAPANA zjadam, ale zupełnie o nim zapomniałam, wrzuciłam go gdzieś do szafy i dopiero ostatnio sprzątając go odkryłam, więc stwierdziłam, że muszę go koniecznie z Wami zrobić. Zestaw wygląda w ten sposób i nazywa się Pop Fizz. Nie pamiętam, gdzie go kupiłam, ale wydaje mi się, że albo w Walmarcie, albo w Targecie, wiecie, w takich typowych amerykańskich marketach. I jest to zestaw, w którym się zrobi własne kule z syreną. Jest napisane Mermaid Surprise Bath Bomb, czyli kule do kąpieli. Z tyłu jest taka rozpiska mniej więcej, co y, się zawiera w zestawie. Ja w ogóle jeszcze nigdy nie robiłam bomb do kąpieli, nawet nie wiem, jak je się robi, ale podobno bardzo łatwo, więc w tym zestawie mam nadzieję, że nie będzie nic skomplikowanego i już się nie będę bała tworzyć własnych bomb. A więc zaczynajmy. Odbezpieczę sobie tutaj taśmę. I uwaga, otwórzmy zestaw. Ej, przyklejony on jest. Hej! Ej, serio, przykleił się do kartonu. Co tu w ogóle się dzieje? Ej, no jeszcze tak to nigdy nie było. Co jest? Dawać mi mój zestaw! Nie. Utkłam. W każdym razie, w ogóle to, co zauważyłam, jak tylko wzięłam ten zestaw do ręki, to jest to, że jest mega, mega lekki. Dosłownie, nie wiem, waży może sto gram, pięćdziesiąt gram. To jest jakaś masakra.
Six months later.
Au! Rozbolała mnie ręka. W ogóle co to jest? Ach. Serio? Z takiego pudełka jest tyle produktu. Tu nic więcej nie ma. Nic więcej. Dałoby się to zapakować w trzy razy mniejsze pudełko. Mi się wydaje, że oni po prostu chcieli być fancy. Serio. Niech się uczą od zestawów JAPANA zjadam, jak się pakuje produkty. Czuję się oszukana. Więc to są składniki, które były w środku i tutaj w ogóle była taśma taka klejąca albo coś tam i to się przykleiło do kartonu, więc było to bardzo trudno wyjąć. O, o, u, Okej, więc mamy pierwsze, co wypadło, to jest jakiś zbiorniczek, o, z Essential Oil, olejek esencyjny, esencjonalny, esencjonalny o zapachu Ocean Breeze, czyli oceanicznej bryzy. Dalej mamy pewnie instrukcję. To jest jakiś dziwny proszek i tu jest napisane, a, baking soda, czyli ogólnie soda oczyszczona. Na razie proste składniki. Dalej mamy jakiś Bath Bomb Mix, czyli pewnie tutaj właśnie zaczyna się magia, to tutaj są jakieś takie dziwne składniki, co to pewnie są i nawilżające i coś tam, i coś tam, więc tu jest taka, taka mikstura. Dodatkowo mamy foremkę w kształcie gwiazdki. Bardzo ładna. Maluteńkie opakowanie, maciupu, ciupu, puciunieńkie. Coconut oil, czyli innymi słowy olej kokosowy. I to jest rzeczywiście takie dziwne, maluteńkie. Więc no to pewnie kosztuje dwa złote albo złotówkę. Uuu, wow! Dostałam jeszcze syrenkę i w ogóle ona jest mega fajna, bo jest taka bardzo mięciutka, że jest takiego, że nie jest taka plastikowa, tylko bardziej bym powiedziała, że gumowa nawet. Mega, mega fajna i właśnie ją zresztą też widziałam na opakowaniu, więc już się nie mogę doczekać, żeby jej użyć, więc może wrzucę ją sobie do miseczki. Uuu, i dalej mamy brokat do ciała, jakiś taki bezpieczny dla skóry, bardzo fajny też. I, o, i dwie saszetki z barwnikiem. Tyle, że tutaj napisali, że to jest mica powder, czyli po prostu pewnie barwiony, barwiona mika w dwóch różnych odcieniach. By the way, te kolory są po prostu przepiękne. Turkusowy i różowy, bardzo, bardzo ładne. Ale znowu ich ilość jest bardzo malutka. I dalej już mamy tylko torebkę foliową, w której nic nie ma. Czyli tak naprawdę już Wam pokazuję, co tu mamy. Czyli dokładnie tyle jest w zestawie. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć saszetek, plus raz, dwa dodatki i dwie takie jakby dekoracje, można powiedzieć. No i oczywiście do tego mamy instrukcję. Zaraz zobaczę, jakiej jest wielkości. Uuu, okej, więc jest to kartka A cztery, w ogóle z instrukcją też z obrazkami, więc mam nadzieję, że uda mi się to zrobić bez problemu. Zaczynajmy! I oprócz tego, co dostarczyli oni, trzeba mieć dodatkowo parę rzeczy, między innymi miskę do mieszania, łyżeczki, dwie miseczki do dwóch różnych kolorów i wodę. Pewnie wzięłam wody trochę za dużo, no ale zawsze lepiej mieć więcej niż za mało. Zaczynam od kroku numer jeden, czyli trzeba po prostu połączyć wszystkie suche składniki. Więc biorę sobie miseczkę. Teraz biorę torebkę z sodą oczyszczoną. Otwieram ją. I dziwi mnie, że na instrukcji napisali, że trzeba wziąć dwie łyżki stołowe właśnie tej sody oczyszczonej, plus jedną łyżkę y, taką małą, łyżeczkę do herbaty, a potem w drugim kroku trzeba dodać zawartość całej tej saszetki. Więc po co, czemu nie wymierzyli dokładnie? Chyba że akurat wymierzyli dokładnie i nie wiem, po co podają tą ilość. No ale spróbujmy. Biorę sobie łyżeczkę i zobaczmy, że to jest Jedna baking soda, to jest załóżmy druga baking soda i załóżmy, że jedna łyżeczka. Ale wydaje mi się, że nie ma sensu jakby zostawiać takiej małej ilości, że to chyba musi być do zużycia, więc słuchajcie, zaryzykuję i wrzucę po prostu całość, bo bez sensu to jest. Po co dali taką wymierzoną ilość, jeżeli tak miałoby się dać mniej? Nie rozumiem. Więc <laughs> to mamy z głowy i teraz przejdziemy do kolejnego kroku, którym jest dodanie całej zawartości tej saszetki magicznej mikstury na bombę. O! Tu jest nawet napisane, co tutaj jest. Kwas cytrynowy, po to, żeby się pieniło, to już znamy ze zestawów JAPANA zjadam. Mąka kukurydziana, w sensie skrobia kukurydziana. I jakiś Epsom salt. Czyli wychodzi na to, że te bomby to się robi w ogóle z takich domowych składników. Nie pachnie to jak nic, może trochę jak mąka kukurydziana. E, więc dodaję całą zawartość tutaj. <coughs> Teraz trzeba to wymieszać ze sobą. Mieszu, mieszu. Dobra, kiedy to już jest chyba wymieszane, to trzeba to przełożyć do dwóch różnych miseczek, żeby były dwa różne kolory. Więc ja sobie spróbuję to w miarę równo podzielić. Jak któregoś będzie trochę więcej, to trudno. Załóżmy, że wyszło w miarę równo. Teraz trzeba dodać właśnie koloru. I tutaj biorę dwie moje saszetki. Zacznę może od różowej. I teraz napisali, żeby dodać jedną czwartą łyżeczki tego pudru. Uuu, ale pięknie. Świetnie, świetna robota, Agnieszko. Ech, czy życie nie może być prostsze? Teraz otwieram drugą saszetkę. Pff, pięknie mi to wyszło. Może jednak zrobię to nożyczkami. O! No! Mayday! Teraz użyję innej łyżeczki i spróbuję nałożyć podobną ilość tego drugiego pudru. Czy jest to podobne? Załóżmy. Mamy teraz dwie piękne miseczki i trzeba teraz to wymieszać. A więc uwaga, tworzymy różową. Może dodam jeszcze troszeczkę, bo czemu nie? Nie ma, nie ma więcej innych składników, więc tutaj mogłam dodać cały kolor, jakbym chciała. I chyba tak zrobię. O! Patrzcie, jakim jestem rebeliantem. Wydaje mi się, że to już jest w miarę wymieszane, więc to sobie odstawię. I teraz zacznę mieszać turkusowe. Okej, wydaje mi się, że mieszanki mam gotowe, różowy i turkusowy, i mogę przejść do kolejnego kroku. Teraz czas na olej kokosowy.
W tej gigantycznej ilości. I tutaj napisali, żeby użyć pół łyżeczki. Wydaje mi się, że na każdy kolor, na każdą bombę, więc po prostu podzielę sobie chyba tą całą ilość tutaj. Uuu, ale jest dosyć twarde. Może jednak rozpuszczę to w mikrofalówce, żeby troszeczkę był bardziej, wiecie, płynny, bo tak to pewnie mi się będzie trudno mieszało. To jest w ogóle, słuchajcie, jakiś dziwny olej kokosowy, bo włożyłam go na minutę do mikrofalówki i nadal jest taki de- delikatnie ciepławy. I w ogóle nie pachnie kokosem i jest też taki jakby bardziej twardy, bardziej tłusty, więc nie jestem pewna, czy to jest taki czysty olej kokosowy, czy oni tutaj coś dodali, ale na pewno nie jest to taki olej kokosowy, jaki ja znam i do jakiego jestem przyzwyczajona. No ale trudno, taki dali, to z takim trzeba pracować. Wydłubię. Och, Boże, jak ja się do tego dostanę. No dobra, załóżmy, że nie wiem, to czy to jest połowa. Najpierw zrobię jedną, teraz zrobię drugą i zobaczymy. Ale oni to wykombinowali. Genialnie. Nawet nie można do tego dostać. Patrzcie, kim jestem rebeliantem. Zrobię to tyłem dużej łyżki. O, od razu lepiej. Widzicie, to ma jakąś taką, to nie jest taka konsystencja zwykłego oleju kokosowego. Nie wiem, załóżmy, że tyle wystarczy. I teraz napisali, żeby użyć w końcu tego olejku esencjonalnego. Ja w ogóle go otworzę i... O! Mimo że to jest takie małe opakowanie, to nie jest to całe, tylko jest nawet mniej niż połowa. W ogóle nie wiem, czy jesteście w stanie to zobaczyć, ile tutaj jest tego płynu. On jest mniej więcej gdzieś dotąd. Jakaś masakra w ogóle. Nie wiem, to pachnie? Bardzo delikatnie. Nie wiem, dam więcej tego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, oj, cztery, pięć. No dobra, jeden <laughs> będzie bardziej pachniał, drugi mniej. Trudno. I teraz zacznę domieszać. Pozbędę się tego oleju. I to samo zrobię tu. Dobra, i chyba wydaje mi się, że wpuszczę wszystkie te krople. Skoro już tak używam wszystkiego, co tutaj mają, bo nie mają tego za dużo. Zajmę się może najpierw różowym. Podziubię to podziubię. I teraz, kiedy to już jest tak mniej więcej wymieszane, to trzeba wziąć wodę. I tutaj napisali, żeby odmierzyć pół łyżeczki wody, ale żeby nie dodawać jej naraz, tylko żeby dawać takimi malutkimi kroplami, więc nie wiem. Wow. Pododaję tak w różnych miejscach trochę. Bo pewnie ma być jej na tyle mało, żeby właśnie tutaj się nie, nie zaczęła już jak gdyby buzować, a z drugiej strony na tyle dużo, żeby się jednak zaczęło kleić do siebie. Uu, ale teraz poczułam zapach, jak wody dodałam. To już trochę właśnie bardziej intensywnie pachnie. Dobra, znowu troszeczkę wody.
Chyba właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Dobra, więc to na razie odstawię sobie na bok. I zajmę się teraz tą turkusową masą. Teraz, kiedy to już jest wymieszane, to znowu zacznę dodawać wody. Trzeba naprawdę takie maluteńkie ilości dawać, bo to się wszystko zaczyna pienić od razu. Na zdrowie, Aga, dziękuję. Dziękuję. Wydaje mi się, że taka ilość wody chyba jest odpowiednia, bo mam wrażenie, że to jest tylko i wyłącznie po to, żeby ta masa się po prostu zaczęła do siebie trochę kleić. Ale widzę, że jak naciskam łyżką, to ona już nabiera jakiegoś tam kształtu. Przynajmniej tak mi się wydaje, jeszcze nigdy tego nie robiłam, więc mam nadzieję, że robię to dobrze. Teraz w teorii powinnam być w stanie cokolwiek z tego ulepić. Jeżeli nie jestem, to znaczy, że jest za sucha. Wydaje mi się, że jeszcze jest za sucha, bo to jednak się zupełnie rozpada. Więc muszę dodać jeszcze trochę wody. Trochę wody. Napisali, że ma być to konsystencja mokrego piasku. Tylko pytanie, jak mokrego piasku? Że napisali wilgotnego piasku. W ogóle to się chyba pozbędę tej łyżki. Zacznę jakby to rozgniatać tak trochę między palcami, żeby składniki się lepiej połączyły. Szczególnie ten olej nieszczęsny. No, tutaj widzę, że wybrałam sobie zdecydowanie za małą miseczkę do tego, ale dam radę. Oczywiście teraz będę miała niebieski, niebieską masę pod paznokciami, ale już teraz widzę, że to przynajmniej się jakkolwiek ugniata. Widzicie, jak to zaczęłam ugniatać w rękach, to w ogóle zupełnie zmieniło swoją konsystencję. Już nie jest taka pudrowa, tylko właśnie teraz już się do siebie klei jak taka masa. Okej, więc wydaje mi się, że w takim razie to już jest zupełnie gotowe. I teraz muszę się zabrać za różowe. Znowu dodaję wody i ugniatamy. Wydaje mi się, że te dwie mikstury są już gotowe, są na tyle klejące, że powinny się dać wcisnąć łatwo do formy. I mam nadzieję, że to jest następny krok, by the way. <laughs> Już czytam. A więc biorę moją gwiazdkę i wiem, że do jednej bomby chciałabym dodać ten glitter, a do drugiej bomby chciałabym dodać syrenkę, więc może najpierw dodam syrenkę, bo potem jak gdyby dodam już do tych miseczek yy, brokat. Więc zacznę od syrenki, którą umieszczę o tak, załóżmy. Mam nadzieję, że to w ogóle wyjdzie. I teraz muszę wsypać trochę Tego. W ogóle powinno się ugniatać bardzo mocno, ale z tą foremką to może być bardzo ciężko, chociaż spróbuję. O, patrzcie, jaki patent. No, tutaj kostka świetnie pasuje. Więc załóżmy, że niech tutaj dół będzie taki. Dodam też troszeczkę tu. I teraz resztę dodam różową. Też spróbuję przycisnąć. Fajnie było, jakby dali taką specjalną ugniataczkę do tego. Ugniatam i ugniatam. A! O nie! Ta figurka mi wszystko psuje, słuchajcie. Bo jak ona się ruszy, to wtedy mi psuje to, co już zdążyłam ugnieść. Więc chyba muszę po prostu dodać więcej. Jeszcze troszeczkę tu. W ogóle jeszcze nigdy nie robiłam bomb, więc może się to okazać w ogóle totalnym failem. Uuu, patrzcie. Główka pracuje, paznokieć uciska. Patrzcie, jak ładnie w ogóle to dochodzi do samych brzeżków. Teraz czuję taką mega odpowiedzialność w ogóle, słuchajcie, bo ugniatam i ugniatam i boję się, żeby to się nie popsuło i żeby wyszło. Dobra, i wygląda to mniej więcej w ten sposób. Jest tak wypełnione prawie do końca, ale nie chciałam wypełniać tak po same brzegi, dlatego że tutaj wydaje mi się, że tej mikstury nie zostanie mi za dużo, jeżeli wypełnię tak totalnie do końca. A, tu mi się jakiś w ogóle bąbel powietrza chyba zrobił, bo to jest takie wgniecenie, więc muszę dodać trochę więcej jeszcze. Dobra, i teraz muszę poczekać, aż mikstura wyschnie, troszeczkę podeschnie, ona nie musi tak wysychać nie wiadomo ile, ale dam jej pewnie minutę ze dwie i spróbuję ją wyciągnąć z tej oto foremki.
One minute, thirty-seven seconds later.
Ok, minęła mniej więcej minuta i teraz spróbuję to sobie wyjąć na talerz. Zobaczę, najpierw sobie odchylić brzegi i... Jezu, boję się, żeby nie zepsuć. I... No dobra, chyba wszystkie w miarę odchodzą. U, okej, dobra, wyskoczyła. Oh no! Co się stało z moją syrenką? Nie tak to miało wyglądać. What? Zobaczcie w ogóle, jak ona się zupełnie tutaj schowała, zniknęła i w ogóle nie widać. Czyli trzeba będzie ją po prostu wrzucić do wody, żeby jakby ta syrenka, tak wiecie, nas zaskoczyła, taka syrenka niespodzianka. Więc na razie to zostawię, jest moja pierwsza bomba. No wygląda tak sobie, o, no nie jest najgorsza, ale z drugiej strony też nie jest najlepsza. Na pewno nie jest najładniejsza, jaką widziałam. Ale teraz czas na brokat. Jak wiadomo, wszystko wygląda lepiej z brokatem, więc biorę z powrotem moje cząstki, otwieram. Boże, to zmieniła wszystko w brokacie.
I chyba dodam brokat tylko do tego u, turkusowego. Zobaczymy najpierw, jak to będzie wyglądać. Uuu, nice! Podoba mi się to. Bardzo ładne, takie błyszczące. Może dodam jeszcze troszeczkę więcej. Ups. Ale wiecie, jak to jest, brokatu nigdy za wiele. A więc teraz zacznijmy wypełniać. Dodam troszeczkę sobie tu. Teraz wezmę to tu. I tutaj zrobię pierwsze ugniatanie. Teraz znowu odrobinę brokatu. Znowu ugniatam, ugniatam. I już wrzucam końcówkę. Patrzcie, nie zużyłam wszystkiego, co oni napisali, bo tam niby miało być tam dwie i pół łyżeczki jakiejś tam jakiejś, ja po prostu wrzuciłam wszystko, co było. A i tak nie wyszły te zagłębienia zapełnione do końca, a gdzieś tam wyczytałam w instrukcji, że trzeba to napełnić do końca, więc ta druga byłaby w ogóle zupełnie taka do połowy tylko. Więc dobrze, że nie zapełniłam tak totalnie, wiecie, do samego wierzchu, bo tak to bym miała jedną taką bardzo, że tak powiem, malutką i cieniutką. I kiedy teraz to już jest ugniecione, znowu muszę temu dać mniej więcej około minuty, dwóch, żeby sobie zastygło i będę wyjmować to z formy, więc czas start.
Much, much, much later.
Okej, minuta minęła, czas przerzucić to na talerzyk. Znowu sobie odegnę brzegi. O dobra, chyba git. A! O Boże, ale przewidziałam, że to wypadnie. No, mayday, mayday. Uuu, ale ta już jest zdecydowanie ładniejsza, jakaś taka bardziej foremna, ale niestety w ogóle zobaczcie, że większość tego brokatu została w tej foremce, więc jak gdyby tak trochę nieciekawie, nie wiedzieć czemu, wolałabym, żeby jednak więcej zostało w środku. No i jest taka mega, mega cute. Ta mi się o wiele bardziej podoba, jeżeli chodzi o takie, wiecie, rozłożenie na przykład kolorów, nie? Że jest taka bardziej, wiecie, fajoska, bym powiedziała. Tutaj też widać brokacik, proszę bardzo. Natomiast tą, właśnie tą wrzucę do wody i sprawdzę, jak ona się pieni, czy się pieni fajnie, czy nie. I chcę odkryć z powrotem moją małą syrenkę. Teraz możecie się w ogóle przyjrzeć, jak to dokładnie wygląda. Takie są te gwiazdeczki.
Okej, czas na wielki test bomby. Bomba test. Biorę moją gwiazdkę z syrenką i uwaga, zobaczymy, jak mocno się będzie pienić i w ogóle czy będzie miękka woda i tak dalej. Więc uwaga. He. O! Totalnie się zatopiła. Ale się pieni. Przynajmniej. Może nie jakoś super intensywnie, ale się pieni. O! Coś tam zabulgotało. Wydaje mi się też, że jakby się odczekało więcej, na przykład, nie wiem, dwa dni, aż to będzie totalnie suche, w sensie ta cała ta gwiazdka, jak będzie totalnie sucha, to wtedy by pewnie mocniej bąblowała, bo jednak ona jest trochę mokra, ale bardzo mi się podoba to, że tutaj widać, że jest taka piana yy, i zielona, i różowa, a w ogóle woda jest fioletowa, więc to wygląda przepięknie, naprawdę mega mi się to podoba i co jakiś czas się unoszą jakieś dziwne bąble. Ja w takim razie zanurzę swoją rękę, żeby zobaczyć, uuu, zobaczę, jak ona się trzyma, jak, jak szybko się rozpuszcza. <gasps> Jezu, w idealnym momencie wyjęłam, spójrzcie. Jest moja syrenka. Ale czad, to wygląda po prostu przepięknie. Syrenka sobie bąbluje i rzeczywiście, jeżeli chodzi o wodę, to jest, takie, jest taka miękka, ale też przy okazji czuję na skórze taką bardzo dużą tłustość. W sensie nie taką przyjemną, tylko taką dziwną. Ja to sobie na razie wyjmę, żebym miała moją małą syrenkę. Hopsa! Żeby jeszcze coś z niej zostało. I teraz właśnie ocenię wodę. Przepiękny kolor, bardzo mi się to podoba, ale jak widzicie, zostają takie jakby flaczki, takie kawałki. O, okej, dobra. To jest ten olej. Uuu, jak to dotykam, to jest straszne. Jak gdyby to są takie, wiecie, takie farfocle na wierzchu unoszące się, więc to nie jest do końca takie przyjemne. Natomiast sama woda, jak gdyby jest taka fajna, mięciutka, miła w dotyku. No jedyne co, to tylko te farfocle. Takie bardzo, bardzo słabe. Ale ogólnie woda, piękny kolor, taki mleczny, jak widzicie, że na przykład jakby to było w wannie, to by taka, taka fajna, fioletowa wanna, fioletowa kąpiel. Czyli jeżeli miałabym ocenić ten zestaw, to na pewno bardzo fajnie się go robiło. Czułam, że tworzę coś fajnego. Jeżeli chodzi o działanie, wydaje mi się, że też działa bardzo fajnie. Jedyne, co bym zamieniła, to właśnie olej, czyli nie używałabym w ogóle tego z zestawu, tylko bym użyła takiego zwykłego oleju kokosowego i ewentualnie dałabym inny olejek, ten eteryczny, dlatego że ja go tutaj raczej nie czułam, tylko taki był, nie wiem, dziwny zapach, nie do końca przyjemny, bo teraz właśnie ręce mi się trochę lepią w ogóle od tego oleju, więc to była jakaś w ogóle bardzo, bardzo zła rzecz. W każdym razie sam ten pomysł jest bardzo fajny i ja też czułam, że gdyby, wiecie, robię coś fajnego, na przykład mogłabym to komuś dać potem na prezent, wiecie, takie bardzo fajne i przyjemne. Ale wydaje mi się, że spróbowałam zrobić kiedyś swoje własne kule do kąpieli. Natomiast ten zestaw jest bardzo fajny na początek i pokazał mi, że mogę.
Ja czekam oczywiście na komentarze od Was, co Wy myślicie o takim zestawie i czy tworzyliście w ogóle kiedyś swoje kule do kąpieli. No i oczywiście widzimy się w następną środę na tym kanale i w następny piątek na kanale Beauty, gdzie możecie zobaczyć ten makijaż na przykład. A jeżeli jeszcze chcecie zostać na YouTubie i oglądać go dalej, to koniecznie kliknijcie w film po lewej albo po prawej, a jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie, to koniecznie to zmieńcie, klikając tutaj na górze. Dziękuję pięknie, dziękuję.